Kinga Rusin w ostatnim czasie jest najgłośniejszą postacią polskiego show-biznesu. Kobieta nie przestaje wzbudzać kontrowersji, a życie prywatne zarówno jej, jak i bliskich obserwują uważnie wszystkie media i miliony fanów. Teraz jednak doszło do czegoś strasznego, życie jej córki jest w niebezpieczeństwie. Kinga Rusin jest jedną z tych gwiazd, które można kochać albo nienawidzić. Ma ona w internecie tyle samo fanów, co aktywnych przeciwników, jest jednak tego świadoma i nie boi się głośno mówić, co myśli. Raz po raz wzbudza skandale i kontrowersje, dzięki którym wciąż jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiego show-biznesu. Sama otwarcie przyznaje, że lubi utrzymywać kontakt z fanami, co czyni głównie przez aktywnie prowadzone konta na portalach społecznościowych, a nie mniejsze zainteresowanie wzbudza również jej rodzina i bliscy. Teraz jednak pojawiła się wstrząsająca informacja dotycząca córki gwiazdy TVN, jej życie jest poważnie zagrożone. Kinga Rusin boi się o życie swojej córki. Córka gwiazdy TVN, Iga Lis, od pewnego czasu jest w związku z popularnym w ostatnim czasie muzykiem Taco Hemingwayem. Para często publikuje wspólne zdjęcia, tym razem jednak jest powód do niepokoju. Jak się okazuje, młodzi wybrali się na romantyczny urlop do Tajlandii, tam jednak stało się coś strasznego. Jak podają media, znajdują się oni na wyspie Koh Samui, a właśnie w tych rejonach Tajlandii szaleje Pabuk, przerażająca burza tropikalna, która zawitała na te tereny po raz pierwszy od 30 lat. Na wyspie przeprowadzana jest właśnie ewakuacja turystów, sprawa jest więc bardzo poważna, a Kinga Rusin z pewnością jest przerażona. Nie zostały podane żadne oficjalne informacje dotyczące młodych Polaków, miejmy jednak nadzieję, iż są oni bezpieczni.
To nie jedyna polska gwiazda w Tajlandii. Tajlandia to wyjątkowo popularny kierunek podróży Polaków, zwłaszcza w okresie zimowym. Cudowna pogoda, egzotyczne krajobrazy oraz turkusowe wody sprawiają, że wybieramy je zamiast śniegu, deszczu i pluchy obecnej właśnie w naszym kraju. Polskie gwiazdy myślą podobnie i nie tylko córka Rusin w ostatnim czasie wybrała się tam na wakacje. Przebywa tam również właśnie Małgorzata Rozenek wraz z ukochanym, nic jednak nie wskazuje na to, by ich życie było w jakikolwiek sposób zagrożone. Ich profile na kontach społecznościowych pełne są uroczych zdjęć, na których widać, że wyśmienicie się razem bawią.